Cześć, dzisiaj otwieramy Pass Royale. Najpierw 10 tysięcy golda. Teraz mamy zapy. Mamy dwa zapy. Git, pierwsza skrzynka. Bym to wymienił i Raskalsy bym też wymienił. Na jakąś, nie wiem, może. Dobra, niech tyle będzie. Później mamy Epic Token. Kolejny zap. Rare Chest. Co bym chciał wymienić na pewno? Trzy muszkieterki. Tombstone. No trzy pompki. Może być. 3000 golda. Ten pasuje jest bardzo fajny. Epic Chest. Co bym chciał na pewno zmienić? Goblin Barrel. A nie Bowler, bo Bowlerem nie gram. Też X-Bow też nie. I Barbarian Barrel. Kurczę, mam go na dziewiątym levelu. Rare Token. I mamy Tower Skina. Czekajcie sobie, aż założę tego Tower Skina. Tower Skin. Spoko. Crime. Kolejne strajki mam, będę miał. Na wszelki wypadek tych se zmienię, bo mnie bardzo nie interesują. Rakietę. W sumie to by się trochę przydało. Dobra, niech będzie Goblin Gang. I pompka. No fajnie, pompeczka spoko. Zawsze taka pompka szczęśliwa będzie. Nie lubię hoksów. Okej, Wizard niech będzie. Flying Machine. PK. Giant. No dobra. 3000 golda? Znowu? Was powaliło z tym goldem. Z tym goldem. Chyba. Tutaj to bym wymienił znowu na Mortar. Może być. Znaczy Mortarem nie gram, więc chyba go wymienię. Archerki. Goblin Gang! Znowu, zarąbiście. Bardzo lubię Goblin Gang. 5 strajków już będę mógł mieć. Tego pana wymienimy. Baby Dragon, fajnie. Witchka? Spoko, niech będzie. Kurde, popełniłem teraz błąd. Ten cześcik. Bomber. No, bacy mogą być. Earthquake. I to też bym wymienił, ale to bym wymienił na Goblin Ganga. Niech będzie. Emotka. Fajnie, też sobie założymy emotkę. No i git, mamy fajną emotkę teraz. Opłacało się kupić Pass Royala. 4000 golda. Oh man. O, spoko, wymienimy sobie tą kartę. Tego pana też wymienimy, bo on mi niepotrzebny jest. Common. O kurde. No to te piki wymienimy. Balloon. Rage. Niech będzie.
O kurde, peka. Peka, beka. Witchka nie. Lightning nie. Baby Dragon niech będzie. Trzy muszkieterki niepotrzebne. Beka też mi niepotrzebna. Kurde, wymieniłem tego Knighta. Dobra, niech będzie skip strike'i, bo już mi to niepotrzebne jest. Kurde, czy ja będę miał to do końca? O kurde. Czyżby? To sobie wymienimy. Wizarda nie. Dobra, tutaj niech to będzie na razie. Royal Giant, Royal Recruits. Dobra, walić te strajki. Ja nie chcę nic nowego. Jebać strajki. Może jakaś legenda będzie. Dobra, jebać strajki. Mówiłem. 4 minuty. Kurde, sobie będę to do końca. To wymienimy. Dobra. Ale będę mógł mieć tak dobrze tego Legendary Chesta. Dobra, skip strajki. Skipuj to. Dobra, niech będzie. Skip strikes, niepotrzebne mnie to. Common token. Legenda! Pierwsza! Co to będzie? Co to będzie? Co to będzie? Lava Hound, serio? Myślę, że pana Lava Hounda sobie wymienimy na Deloga. Spoko, niech będzie Delog. Pierwsza nowa legenda. Mi się tam to podoba. Delog jest nawet fajny. Okej, niech będzie. Beczka śmiechu. Zarąbiście. Bekowa becha śmiechu. Niech będzie. Fajny odcinek będzie w ogóle. Wstaję dzięki Google Playowi. Bardzo lubię odcinki z telefonu nagrywać. Ile coinów. O kurde. Bogaty. Okej. Spoko. Legenda, legenda jaka. Kurwa mać. Co wy macie do tego Lava Hounda? Mam Deloga. Mam bandytkę. Lambert Jacek, spoko, niech będzie Lambert Jacek. Tutaj już nie będziemy polować na żadne fajne legendy. Uff, ale dobra, postikujemy trochę. Popatrzymy, co mi wydropi. No i git. No i git. Trade cards, mogę teraz stradować tyle kartów. O kurde. Wiecie, co ja będę chciał?
Request. O kurde. Trade cards. Mogę tyle kart już dostać. Każdą kartę mogę teraz już tradować. Dobra. Spaćmy na tyle nasze nowe legendy. Git. Już mam tyle legend. Wardy sobie zupgrade'ujemy. Beka goblinowa śmiecha.